W filmie przedstawionych zostało 10 gal MMA, które zgromadziły największą widownię na trybunach w historii tego sportu. Numer 10 UFC 198 Werdum kontra Miocic, 45 207 osób. Wydarzenie odbyło się 14 maja 2016 roku w Brazylii, w Kurytybie, na stadionie Arena da Baixada. W walce wieczoru tej gali Fabricio Werdum przystąpił do pierwszej obrony pasa kategorii ciężkiej. Jego przeciwnikiem był Stipe Miocic, który zwyciężył to starcie, nokautując Brazylijczyka w pierwszej rundzie. W drugiej walce wieczoru Ronaldo Jacare Souza pokonał Vitora Belforta przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie. Numer 9. Pride Grand Prix 2000 Opening Round, 48 316 osób. Gala japońskiej organizacji miała miejsce 30 stycznia 2000 roku na stadionie Tokyo Dome. Rozegrało się na nim 8 pierwszych eliminacyjnych walk 16-osobowego turnieju w kategorii Open, gdzie zobaczyliśmy między innymi następujące pojedynki. Royce Gracie kontra Nobuhiko Takada, który był walką wieczoru, Igor Wowszanszyn kontra Aleksander Otsuka czy Mark Coleman kontra Masaki Satake. W starciu rezerwowym zmierzyli się ze sobą Wanderlei Silva kontra Bob Schreiber. Numer 8. Pride 23 Championship Chaos 2. 52 228 osób. Ten event również miał miejsce na stadionie Tokyo Dome. Odbył się 24 listopada 2002 roku. W najważniejszym pojedynku wieczoru Kazushi Sakuraba poddał w trzeciej rundzie Gilesa Garcena. Ponadto na gali swoje walki stoczyli Fiodor Jemielianienko, Antonio Rodrigo Nogueira, Wanderlei Silva czy Ricardo Arona. Numer 7. Pride Final Conflict 2003. 53 tysiące osób. To kolejna gala, która odbyła się na stadionie Tokyo Dome. Data tego wydarzenia to 9 listopada 2003 roku. W walce wieczoru, która była finałem turnieju, Wanderlei Silva znokautował uderzeniami kolan Rampage'a Jacksona. W co-main evencie Antonio Rodrigo Nogueira poddał dźwignią na staw łokciowy Cro Copa, zdobywając tymczasowy pas dywizji ciężkiej. Numer 6. Pride 17 Championship Chaos, 53 246 osób. 3 listopada 2001 roku. Ponownie stadion Tokyo Dome. W walce wieczoru Wanderlei Silva pokonał Kazushi Sakurabę przez przerwania lekarza na skutek złamania obojczyka. W drugim pojedynku od góry Antonio Rodrigo Nogueira wypunktował Heatha Herringa. Na gali wystąpili ponadto Mirko Cro Cop, Dan Henderson czy Rampage Jackson.
Numer 5. UFC 129 St. Pierre kontra Shields. 55 724 osoby. Wydarzenie odbyło się 30 kwietnia 2011 roku w Kanadzie w Toronto na stadionie Rogers Center. W pojedynku wieczoru George St. Pierre po raz szósty obronił mistrzowski tytuł dywizji półśredniej, wygrywając decyzją sędziowską z Jake'em Shieldsem. W drugim starciu od góry Jose Aldo zadebiutował w UFC i obronił nadane mu wcześniej mistrzostwo, zwyciężając na punkty z Markiem Hominikiem. Numer 4. UFC 193. Rousey kontra Holm. 56 214 osób. Gala, która miała miejsce na stadionie Docklands w Melbourne w Australii, odbyła się 14 listopada 2015 roku. W najważniejszej walce wydarzenia Ronda Rousey zmierzyła się w kolejnej obronie pasa z niepokonaną Holly Holm, która niespodziewanie pokonała ówczesną mistrzynię. W co-main evencie gali Polka Joanna Jędrzejczyk obroniła tytuł w walce z Valerie Letourneau. Numer 3. UFC 243. Whittaker kontra Adesanya. 57 127 osób. Ten event odbył się 6 października 2019 roku, tak jak poprzedni w Australii w Melbourne na stadionie Docklands. W walce wieczoru zmierzyli się ze sobą prawowity mistrz kategorii średniej Robert Whittaker z tymczasowym Israelem Adesanią. Zawodnik pochodzący z Nigerii pokonał Australijczyka przez nokaut w drugiej rundzie, stając się pełnoprawnym mistrzem. W drugim pojedynku od góry Dan Hooker pokonał przez decyzję Ala Iaquintę. Numer 2. KSW 39 Koloseum 57 766 osób. Bardzo wysoko na liście znalazł się akcent polski. Wydarzenie odbyło się na PGE Narodowym w Warszawie 27 maja 2017 roku. W walce wieczoru zobaczyliśmy starcie pomiędzy mistrzami dwóch różnych kategorii wagowych, półśredniej i średniej, Borysem Mańkowskim i Mamedem Chalidowem. Po wyrównanym boju sędziowie orzekli zwycięstwo zawodnika pochodzącego z Czeczenii. W drugim pojedynku od góry Pudzianowski pokonał Tyberiusza Kowalczyka. Na gali zobaczyliśmy również Freak Fight, starcie Popka z Burnejką, które wygrał ten pierwszy. Numer 1. Pride Shockwave, 71 tysięcy osób. Największa pod względem frekwencji gala miała miejsce 28 sierpnia 2002 roku na Stadionie Olimpijskim w Tokio. Poza walkami w MMA odbyły się tam również walki w kickboxingu. W starciu wieczoru Mirko Filipowicz pokonał Kazushi Sakurabę. W co-main evencie Antonio Rodrigo Nogueira poddał Boba Sappa. W innej walce w formule kickboxingu Jerome Le Banner zwyciężył z Donem Frye'em. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.